Michał, dlaczego to tak jest, że my te zmiany włosów, kolorów włosów utożsamiamy z jakimś kryzysem? Bo bardzo często mówi się tak, jak Jarek powiedział, o, przefarbował się, utlenił się na blond, to znaczy, że coś tam się dzieje nie tak. A po drugie, czy faktycznie u mężczyzn zmiana koloru włosów wiąże się z tym, co dzieje się w ich życiu? Tak jak u kobiet, bo kobiety często zmieniają fryzurę, bo zmieniają faceta.
Upraszczając, czy to jest efekt kryzysu wieku średniego?
Tak jest.
Może być, ale nie musi. Czasem jest tak, że właśnie coś się dzieje w życiu mężczyzny, takiego jak właśnie kryzys wieku średniego, pierwsze oznaki starzenia się, siwienia.
Mhm.
I mężczyzna zaczyna czuć taką potrzebę, żeby zatrzymać ten upływ czasu, czy poradzić sobie lepiej w taki metaforyczny bardziej sposób, czy symboliczny z tym upływem czasu, czy z tym kryzysem, jeśli to się wiąże właśnie z kryzysem wieku średniego. No i podejmuje na przykład taką decyzję, jak, jak zafarbować te włosy, żeby lepiej sobie poradzić z tym, z tym, z tym kryzysem właśnie, więc odpowiadając na to pytanie, tak, jest taka możliwość, może tak być.
Mhm. Ty sam masz piękne, długie włosy.
Dziękuję.
Czy one są wyrazem twojej osobowości dla ciebie, czy tak po prostu ci wygodnie?
Mm, są wyrazem osobowości mojej.
Mhm.
Bo wygodnie chyba nie jest.
<laughs> No nie, nie, nie.
Wygodnie jest wygodnie, zdecydowanie nie są wygodne, nie jest to
Długie włosy w ogóle nie są wygodne, zwłaszcza u faceta.
Aha.
wygodne, myślę, że, że wiesz o tym, ile to wymaga wysiłku, żeby wysuszyć nawet takie włosy.
E, ja nigdy nie uhodowałam takich jak twoje, ale to już też o czymś świadczy.
Jest to wyrazem mojej osobowości, lubię to. Od bardzo dawna marzyło mi się mieć długie włosy. Dobrze się po prostu z tym czuję, uważam też, że są w miarę fajne, więc zachowałem je.
Mhm.
Słuchajcie, dużo mówi się o równouprawnieniu w kontekście kobiet, a ja tutaj chciałbym trochę odwrócić sytuację w kontekście właśnie włosów i w ogóle.
Właśnie chciałem o tym powiedzieć.
No właśnie, czy to nie jest tak też, że trochę jesteśmy niewolnikami jakichś społecznych stereotypów, że jak facet farbuje włosy, to coś jest nie tak. No, coś się wydarzyło.
Coś się wydarzyło. No dokładnie. Kobiety robią to, można powiedzieć, na co dzień, po to, żeby zwrócić na siebie uwagę, żeby się podobać, żeby się pieniędzy i tak dalej. No,
Kulturowy, bo na przykład w, w, dziwnego się utarło, że jak pierdzielę, w, ja bym bardzo, bardzo często, to nie jest kwestia posiadania um, czupryny skórnej i tak dalej.
szczególnego.
Ludzie naprawdę poczucie bezpieczeństwa terapeucie, bezpieczeństwa, tudzież komfort obcowania w społeczeństwie.
Ale no i to jest pytanie.
Więc e, dobra, wyluzujmy ludzie, skupmy się na tym, żeby dzieci się dobrze uczyły i żebyśmy byli zdrowi, a nie to, czy ktoś farbuje włosy. No. Dobrze
Dokładnie to.
No właśnie, Michale, no i to jest pytanie, czy, czy społeczeństwo jest w stanie zaakceptować to, że facet będzie sobie robił po prostu fajną fryzurę kolorową, bo na, ma to ma ochotę.
powiedziałem, panie terapeucie? Terapeucie. To jest?
Tak jak, nie wiem, Sandra, no to nie są twoje, rozumiem, naturalne włosy.
To są Sandry.
No nie.
To są Sandry nienaturalne włosy. Tak. I to jest wszystko okej, ale na przykład jak ja bym się tak machnął na blond, to podejrzewam, że byłyby dyskusje.
Mhm.
Pewnie trzeba by zapytać tego społeczeństwa, natomiast to, co Michał mówi, no to jest taka wizja świata, w którym sam chciałbym żyć, takie zdrowe przekonanie na temat tego, jak to powinno wyglądać. Natomiast niestety, ale muszę się z tym zgodzić, że pewnie w pewnych kulturach, w pewnych częściach tego świata, nawet w Polsce, są pewne stereotypy, pewne, pewne ludzie oceniają.
Mhm.
I mogą takiego mężczyznę, który farbują włosy, ocenić negatywnie i mężczyźni też mogą się bać tej oceny, żeby być widziany jako niemęscy. I oczywiście ja jako psycholog wiem, że to nie jest oznaka niemęskości farbować włosy jako mężczyzna, ale niestety mm, żyjemy też w świecie, który różnie widzi różne sprawy i część społeczeństwa, na szczęście idziemy w kierunku akceptacji. Są takie trendy akceptacji, że jest ten taki teraz kult tego, żeby mężczyzna bardziej o siebie dbał, nie tylko kobieta. Kiedyś to było mniej popularne, teraz jest to bardziej akceptowalne, że mężczyzna też może zafarbować włosy, używać kosmetyków różne. Idziemy w tym kierunku i to jest bardzo fajne, ale byłoby kłamstwem powiedzieć, że wszyscy tak myślą, bo tak nie jest. I, i musimy się z tym mierzyć, że jeśli chcemy wyjść poza jakiś standard takiego um, myślenia, że takiego stereotypowego, takiego normalnego myślenia, znaczy normalnego, to nie jest normalne, takiego standardowego myślenia, no to możemy się liczyć z tym, że ktoś nas negatywnie oceni.
Aha. No tak, standardowego. Mhm.
No i teraz pytanie, czy ten mężczyzna jest na tyle stabilny, samocenę ma na tyle stabilną, żeby to sobie z tą krytyką poradzić, czy nie i będzie się na przykład ukrywał z tym farbowaniem.
Mhm. Wiesz co, masz dużo racji oczywiście, ale patrzę na Michała, który się uśmiecha, bo Michał zawsze wychodził poza te standardy i zawsze mu się też obrywało trochę, prawda?
I zawsze się uśmiecha.
Ale ja lubię. Ja, ja odkrywam sobie taką lekką masochistę.